Cześć, tu Zabawkorama. Dzisiaj otwieramy zestaw z cielaczkiem i babcią. Pomóż babci zaopiekować się cielaczkiem. Mamy tu mleko, mamy tu babcię, nawet mamy myszki. Zobaczmy, jest to przeznaczone oczywiście od wieku do 2 do 5 lat, jak większość duplo. Mamy tu nawet żłobek niebieski z trawą. Wiadomo, że cielak, uczymy dzieci, że cielak je również trawę. Dobra, otwieramy. Jest to małe pudełko, ale wcale nie ma tu tak mało części. Okej, zobaczmy babcię. Babcia jest bardzo modna, wystylizowana, ma szminkę, wszystko pod kolor. Dobra, nowoczesna babcia. Mamy tu myszki. Wiadomo, że myszki łatwo spotkać na każdej farmie. Coś tam będą broić w naszej zabawie pewnie. Otwieramy cielaczka. Cielaczek jest brązowy, ma duże kopytka. Widać po proporcjach, że jest to maleństwo. Trochę wygląda jak wielbłąd przez to. Okej. I butelka mleka. Ta butelka mleka jest prawie tak duża jak sam cielak. I mamy na niej narysowaną krówkę. I teraz zastanawiałam się, czy to znaczy, że to mleko krowie, czy to znaczy, że to mleko jest przeznaczone dla cielaczka, czyli krówki. Małej krówki. O, tu mamy żłobek, możemy wstawić trawę. Myszki możemy postawić w oddaleniu. Pewnie kombinują, jak tutaj chwycić mleczko dla siebie. O, i babcia może nawet złapać mleko. Gigantyczne mleko i karmić cielaczka. I tak wygląda ten zestaw. Tak właśnie, próbowałam postawić coś na grzbiecie cielaczka. Niestety, jedyne co cielaczek może, to nosić trawę na grzbiecie. Proszę, tak to wygląda. Mamy jak z obrazka. Prawda? No właśnie. Spróbujmy jeszcze mleczko. Nie, to nie działa. Niestety.
Niestety, mały cielaczek nie może nosić mleczka. I nie może też jeździć na nim babcia i w sumie to chyba logiczne. Okej, i tak babcia... Tak, i właśnie mamy małą farmę, gdzie cielaczek będzie rósł, ale możemy to połączyć z naszym pudełkiem z ostatniego wideo, czyli zestawem z kaczuszkami. Zobaczcie, jak będzie to fajnie wyglądać. O, coraz więcej postaci. Mamy most, mamy staw z kaczuszkami, gniazdo kaczuszek, myszki, cielak. Teraz to jest prawdziwa farma. Bardzo fajnie można łączyć te różne elementy i zestawy duplo. Proszę bardzo. Miłej zabawy!